Ewa Seydlitz, czyli autorka komentarzy do kalendarza tebańskiego oraz tłumaczenia z francuskiego na język polski i opracowania Centurii Nostradamusa wydanych w 2008 roku. W sferze jej zainteresowań mieści się astrologia, w tym szczególnie horoskopy na bazie symboli stopni zodiaku, ale i inne sztuki dywinacyjne, I Ching, tarot, sny wizyjne. Od 2002 roku drukuje sukcesywnie artykuły w Nieznanym Świecie. Główne zainteresowania to Biblia, hinduskie Purany, wszelkiego rodzaju księgi wtajemniczeń żydowskie, indiańskie, chrześcijańskie, buddyjskie, magiczno-ezoteryczne, teozoficzne, systemy liczenia czasu w różnych religiach, kalendarzach i pismach świętych, tarot marsylski, centurie Nostradamusa, księga I Ching, psychologia głębi według Carla Junga. Także od wielu lat astrologia, zjawiska UFO, paleontologia i teorie ewolucji. Tak więc no, jest tego dużo, ale zauważmy tutaj, co w tym horoskopie się wydarza. Mamy Guru Parampara Jogę, czyli Ketu z Jowiszem, jeśli widzicie taki układ. Jeśli osoba wybierze ścieżkę duchową, to tym bardziej będzie bardzo zainteresowana starymi tradycjami duchowymi. To jest właśnie Guru Parampara Yoga, Ketu z Jowiszem. Ale w trzecim domu mamy Prawrażję Jogę, czyli cztery planety w jednym znaku, co oznacza, że cztery lub więcej, tak? To oznacza, że człowiek w poprzednim życiu był osobą bardzo duchową, mistrzem, może mnichem, może nauczycielem duchowym, guru i tak dalej. I generalnie dużo karmy w obrębie komunikacji, bo to jest w trzecim domu, więc cztery planety w trzecim domu pokaże też dużą chęć wymiany informacji, przekazywania informacji, wiedzy i tak dalej. Tym bardziej, że jest to w znaku Strzelca, czyli znaku bardzo odnoszącym się do duchowości, filozofii, wyższych systemów. Jednocześnie mamy widoczną tutaj Kala Amrita Jogę, czyli duchową jogę. No więc bardzo dużo inklinacji duchowych. Kala Amrita Yoga, czyli wszystkie planety po jednej ze stron między węzłami księżycowymi Ketu i Rahu. No i tutaj taki przykład jest widoczny. Zauważcie wszystkie planety między Ketu a Rahu. I to jest Kala Amrita Yoga. Natomiast odmianą tej jogi to jest Kala Sarpa, to już jest trochę inny temat. Ta Kala Amrita uważa się, że jest bardziej taka duchowa. Jednocześnie może dawać transformację, wyzwania w domach właśnie czwartym i dziesiątym.